Rozmawiałem z Mariuszem Wachem dzisiaj, dziesiątego styczeń, e, już dziesiątego styczeń, tak. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a wszystko na to wskazuje, dwudziestego pierwszego luty i Monte Barrett. Powiedz coś o przygotowaniach, na jakim jesteś etapie.
Tak, teraz mieliśmy akurat taki okres świąteczny, chwilkę byłem w domu. Już od dwóch miesięcy e, ciężko zapierdzielamy tutaj w Dzierżoniowie e, pod okiem Piotra Wilczewskiego. Okres wiadomo, e, trzy razy w tygodniu siłownia, dużo techniki i wytrzymałość, tak, czyli, czyli e, dużo biegania i taka wytrzymałość przy, przy samych workach. E, tak jak wspomniałeś, na ten luty, pod koniec lutego jest zaplanowana walka moja. dwudziestego stycznia jest planowany mój wylot do Stanów i tam e, tydzień takiej aklimatyzacji, trzy tygodnie sparingów i później tydzień rozluźnienia takiej przed walką i sama walka.
Nie wiadomo na dobrą sprawę, czy ten wywiad kiedykolwiek się ukaże, ale wszystko wskazuje na to, że ta walka będzie, tak? Po prostu czekacie, aż to będzie już oficjalnie wszystko dograne.
Dokładnie tak. No, czekamy na oficjalne, oficjalne potwierdzenie. Ja na dziewięćdziesiąt dziewięć procent e, mam takie potwierdzenie, że ta, do tej walki dojdzie. Do, do gali na pewno dojdzie dwudziestego pierwszego lutego, ale czy akurat z Monte Barrettem to jeszcze nie wiem, ale chciałbym, żeby z nim, żeby z nim za, za, zaboksować. Miałem okazję z nim sparować, teraz nazwisko naprawdę e, bardzo, bardzo dobre. Akurat na ten okres taki powrotów po, po ponadrocznej przerwie, to myślę, że, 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 że nazwisko jak najbardziej jest okej.
Tam coś słyszałem, że Monte tam po kilku rundach zrezygnował z tego sparingu, tak?
Eee, nie wiem. <laughs> Nie, to stare dzieje. On się przygotowywał do, do Fieldsa. Pamiętam jeszcze u Tomka Adamka na sali to było, on tam trenował. Eee, dobrze mi się z nim sparowało. No.
Pomimo wieku Monte Barrett jest jednym z bardziej rozchwytywanych sparring partnerów, więc chyba nie ma na co liczyć, że, że Barrett będzie nieprzygotowany.
Tak, tak, tak jak wspomniałeś, on teraz cały czas, z tego co ja wiem, tak samo, że, że, że cały czas w treningu, e, cały czas jeździ na, na różne sparingi. Dobrze, dobrze, dobrze się prowadzi. E, wiadomo, nigdy nie był jakimś super ciężkim zawodnikiem, bazuje na swojej szybkości, na pracy, e, na nogach, więc na pewno ta walka nie będzie należał do, do najła-, najłatwiejszych.
Trochę czasu straciłeś, tak? Ale mm, to nie jest taki... Z jednej strony kibice chcą cię obejrzeć z mocnym rywalem, z drugiej strony tak nie do końca wiesz chyba sam na co ci stać, prawda? Po takiej długiej przerwie, bo sparring i trening nigdy nie da tego, co będzie w ringu.
Dokładnie tak, ja już miałem jakieś tam po tej, po tej, po tej ciężkiej walce, po przegranej walce, miałem, miałem sparingi, dobre sparingi z czołówką światową i, i wychodziły naprawdę, naprawdę dobrze te sparingi, ale e, same sparingi, a walka to jest zupełnie co innego. E, tak jak się mówi, że, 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 że Rajdowiec nieraz po, po jakimś poważnym wypadku już później już nie będzie tak jeździł szybko jak, jak, jak przed wypadkiem, tak? To samo, to samo może być z pięściarzem. Zobaczymy. Czekam z niecierpliwością na tą walkę, zobaczyć sam, chcę sam zobaczyć, jak się będę zachowywał w tym ringu.
To jeszcze jedno pytanie. E, Monte Barrett, nie, nie wolałbyś jakiegoś wielkoluda trochę wolne, wolniejszego, bo to wiesz, Barrett to spryciarz i gdzieś tam będzie ci taka pchełka skakała obok ciebie?
Na pewno mi się o wiele lepiej boksuje z zawodnikami dwumetrowymi, ważącymi sto trzydzieści kilo, sto czterdzieści, niż z takimi małymi pchłami, tak. Jak i padło na Barretta, wiesz, mieliśmy dość czasu, żeby, żeby mamy jeszcze dość czasu, żeby się pod ten styl przygotować. Będą dobierani sparring partnerzy. Wiadomo, sam, sam osobiście wolę walczyć z, z, z takimi zawodnikami takiej postury jak ja, czyli, czyli wielcy, silni i, i wolniejsi, tak.
To po tych wszystkich perypetiach życzę ci, żeby ten wywiad się ukazał i żeby ten Barrett był.
Dziękuję.